Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odbierzemy sobie ostatniego zadymiarza, który aktualnie jak to nagrywam, to wszedł około 2 minuty temu. A więc lecimy. Od razu sobie zbieramy te rzeczy z karnetu, które chciałem zebrać. Odbieramy również sobie z tika rzeczy, bo no, tikiem już mało grama, trzeba odebrać. I jeszcze odbieramy z karnetu. Będziemy odbierali z karnetu. No i trochę mnie to wkurza, że strasznie długo te kredyty się odbierałem, ale już trudno. Lecimy. Zbieramy wszystko. Zaraz nowa postać wlatuje na moje konto. Spoiler dla was. Jak to widzicie na YouTubie, to ogólnie ja już mam prawie tą Księżycową Sławę 2. A na tym filmie mam chyba jeszcze tą taką dwójkę ziemską. I ogólnie już jestem odrobiony z tych wszystkich pucharków, które tam widzieliście na tym filmie. Wszystko już podrabiałem. I teraz jeszcze weźmy sobie epickiego zadymiarza jakiegoś. Tylko którego? Nie, Sprout to jest mityczny, to nie. Weźmy sobie... O! Brock. Gites. Dobra. Pyk. I mamy ostatniego zadymiarza. Sigiema. Wszystko skończone. Widzicie, tutaj jest sława dwójka. Ja już skończyłem w zasadzie wszystko. Znaczy, nie skończyłem, tylko skończyłem ziemską sławę i teraz mam sławę księżycową. Tak szczerze, fajna postać, będę ją wbijał na 1000, bo muszę ją szybko wbić, bo później dostanie nerfa. Teraz sobie tam czytałem, co to, jaki gadżet kupić. I wybrałem ten drugi. Choć powiem wam, że tak szczerze nie korzystam w ogóle z gadżetu, a więc no, gadżet jest, żeby był. Tak jak tam sobie odbieram, to nie zapomnijcie subskrybować, dawać łapki w górę. Ja się już z wami żegnam. Siema!